Ukradli mi rower we Wrocławiu. A tak naprawdę ukradli rower, ale nie mi, a jednemu z naszych klientów. Klient przyszedł do nas i zapytał się, czy jesteśmy w stanie udostępnić kopię nagrania, ponieważ w nocy z szóstego na siódmego listopada ktoś ukradł mu rower. My oczywiście wspieramy naszych klientów, więc udostępniliśmy to nagranie, ale byliśmy w szoku, co zobaczyliśmy. W nocy z szóstego na siódmego listopada jakiś mężczyzna w niebieskiej kamizelce przyszedł ze szlifierką i ukradł rower. I jak możecie zobaczyć na tym filmiku, gość normalnie szlifierką tnie zabezpieczenia. Nigdy czegoś takiego nie widziałem i jestem naprawdę w szoku, bo wygląda to jak scena z jakiegoś taniego filmu. Iskry lecą wszędzie. On ma chyba w ogóle jakieś okularki do spawania na sobie. Nie wiem w ogóle, co to jest. I zwróćmy uwagę na tę twarz. To jest jakiś szalik? Czapka? O co tutaj chodzi? Na sam koniec gość wsiadł na rower i odjechał sobie, gdyby nic. Cała akcja odbyła się we Wrocławiu na Odrzańskiej piętnaście, gdzie jest nasz sklep SneakersJoint. Sprzedajemy tam ubrania streetwear, luksusowe i limitowane buty, ale jednocześnie pilnujemy i nadzorujemy ulicę Odrzańską, żeby takich ludzi było jak najmniej. A wy, jeżeli szukacie ciekawych ubrań i butów, wpadajcie do nas do sklepu na Odrzańskiej piętnaście, SneakersJoint.